Dzień dobry widzowie! W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy całego Brawl Talka. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Plus jeszcze omówimy małą walkę dwóch Jupiterów, youtuberów, yy, których znam. Jednego prywatnie w sumie w ogóle nie znam, to jest z YouTube'a, Damianowski, a i drugi Jolteos. Oni, jakby to powiedzieć, trochę się sprzeczają, kto jest lepszą melodią w Polsce, bo jakbyście weszli na Discord Ogniste Pioruny, które się właśnie wam wyświetla, zapraszam serdecznie na ich Discorda, czyli Flarka i Jolteosa, to dosyć ciekawą notkę możecie zobaczyć na czasie głównym od Jolteosa, który pokazał screena, jak y, Damianowski zrobił piętnaście fragów, tak, to było piętnaście albo czternaście, teraz wam nie pokażę. I miał zero killi, w sensie zero śmierci w jednej grze. Taki siak, nie o tym teraz, o tym pogadamy później. Ja was zapraszam na kanał Jolteosa, kanał Flarka, no i na kanał Jolteos i Flarek. A tak swoją drogą na kanale Jolteos i Flarek dzisiaj wleciał ich pierwszy film, a raczej Flarka pierwszy film. Kolejny będzie w niedzielę, ale to się już dowiecie później. Wbijajcie właśnie na Ogniste Pioruny. Subskrybujcie mój kanał i chłopaków. Zostawcie łapkę w górę. No ja nie przedłużam. No i zaczynamy. Okej, ja puszczam Brawl Talka.
I'm an eel!
Wow, and I'm an axolotl.
Robię dźwięk.
Cute.
No i dalej.
And I'm a beautiful mermaid. And welcome to Brawl Talk. Bikini.
A, no i warto zaznaczyć, że nie, nie będę tego tłumaczyć, nie, że mi się nie chce, tylko ci, co kiedyś tłumaczyli koledze albo nagrywali na YouTube'a i tłumaczyli kiedyś coś po angielsku, to wiedzą, że może to zająć tyle czasu, a ja to nagrywam yy, o godzinie dziewiętnastej czterdzieści, jak widzę na zegarku, i pewnie to wpuszczę coś takiego około dwudziesta dwadzieścia, coś takiego. Więc nie, nie tłumaczę i lecę dalej.
Welcome to Brawl Talk.
Będę zatrzymywać, kiedy coś będzie ciekawego.
Bikini Bottom is coming to Brawl Stars for an epic collab with SpongeBob SquarePants.
Brand new event full of mayhem, Krabby Patties, new game modes, two new brawlers.
And Squidward Mortis.
O, właśnie tutaj warto zaznaczyć, e, co do tego skina Mortisa. On dostanie Hyper Charge'a. Sam Mortis.
Niestety nie mam tego screena, który był przed pięciu miesięcy chyba bodajże. Yy, z... No nie pamiętam, z czego to w ogóle było, ale wiem, że był screen, gdzie były hypercharge'owe skiny do Mortisa. Był król jako zwyczajna forma i był też e, właśnie taki smok, bo król i smok to niby to coś połączenie i po prostu normalny skin y, bez hypercharge'a do Mortisa to będzie król, a z hypercharge'em to będzie po prostu smok. Dalej.
A Rat Rascal and the Samurai Sushi Chef.
O!
And
Propos tych dwóch nowych zadymiarzy, jeśli chodzi o mechanikę, nie wiem, jaką ma ta mysz mała. Yy, nie wiem, jakiej ona jest rzadkości, ale podejrzewam, że albo epickiej, albo mitycznej, bo na legendarkę ona się nie nadaje. A co do legendarnej postaci, to jak ktoś nie kupuje karnetów, zbierajcie i to zbierajcie cały czas kredyty na tą drugą postać. Może mi się postaram pokazać.
Brawl Stars for an epic collab with SpongeBob SquarePants.
Brand new event full of mayhem, Krabby Patties, new game mode,
Za chwilę będzie.
And Squidward Mortis.
two new brawlers, a Rat Rascal and the
O, właśnie tutaj. Ten Sushi Master będzie Sushi Chef w sumie. On będzie giga O P moim zdaniem. Jego ult powalone kolana, można zniknąć i zaatakować samym atakiem, gdzie nikt nie może trafić. Ma dwa ataki na przemianie. On jest super.
Samurai Sushi Chef.
Tyle powiem.
And from Once Upon a Brawl, Scary Tales.
Dalej.
Well, that was weird. Let's get back to the Brawl Talk.
The appearance of a mysterious wave has brought Bikini Bottom residents
O, i tutaj też warto zaznaczyć, że cały event z SpongeBobem moim zdaniem jest przecudowny. Ta bajka to jest moja bajka. Dzieciństwo oglądałem ją, kiedy miałem pięć sześć lat. W sumie czasami od kiedy, no to oni sobie wchodzą na telewizję i sobie oglądam też SpongeBoba, ale to czasami.
to Brawl Stars.
For an entire themed season, SpongeBob and his friends will be visiting Star Park for a special event.
Squidward Mortis is the Brawl Pass
Tego Mortisa nie wiem, czy będę go kupować. Na pewno nie wiem, czy będę kupować cały karnet w ogóle ze SpongeBobem, ale wiem, że on jest ładny.
skin, along with two color variants in Brawl Pass Plus.
SpongeBob El Primo skips leg day, but he's still the strongest
Eee, SpongeBob!
sponge around. You can unlock him from the club event for free. More on that later.
Patrick Buzz is living his best lifeguard life. I wouldn't rely on him to save you, though.
Okej.
Sandy Jesse is also joined by Gary the Snail, who has a fully loaded automatic shell cannon.
Mister Crabstick likes money, but he also likes blowing things up.
Plankton Darryl will definitely be able to get the Krabby Patty recipe now, right?
Aha.
Only during the SpongeBob season, you can now unlock new special powers for your brawlers by using these power-ups.
O, to będzie fajne.
Krabby Patty.
Kelp Soda.
To jest cięga, to jest mega ciekawe moim zdaniem.
Clockwork Clarinet.
Spatula.
Doodle Pineapple.
Ale zobaczcie to sobie jeszcze raz, no bo pierwsze nie zauważyłem.
Only during the SpongeBob season, you can now unlock new special powers for your brawlers by using these power-ups.
Ale można to cały czas zobaczyć.
Krabby Patty.
O, Krabby Burger. Okej. Do tanków on będzie.
Kelp
Do healerów będzie taki napój.
Soda.
Clockwork
Do, do, do snajperów chyba to będzie. O, do snajperów będzie flet.
Clarinet.
A do...
Spatula.
Co? Co to było? Mogę spojrzeć?
Doodle
Chyba nie spojrzę. Do tych, co rzucają, będzie
Pineapple.
Bubble.
jakiś taki ananas. O, o Jezusiu. Czemu to tak przeskakuje dziwnie?
Jumballs.
Each class has their own power-up that, well, powers up their respective trait.
I będą tego levele.
Each power-up has three different
O, dobra.
Clockwork Clarinet.
Dobrze się zapowiada ten sezon.
Spatula.
O, dobra, to jest melodia, no to... Słuchajcie, widzowie. Jak chcecie, żebym Melodii dał na trzydziestą piątą rank, zostawcie łapkę w górę, subika, a ja postaram się w jak najkrótszym czasie będę tak napierniczyć w Brawl Starsa, że ulepszę szpachelkę, czy jakoś tak to się mówi, nie wiem, do trzeciego poziomu i wezmę na Melodii, wbiję wszystko. trzydziesta piąta będę najlepszym graczem w Polsce na Melodii.
Doodle Pineapple.
Bubble.
And Jumballs.
Each class has their own power-up that, well, powers up their respective trait.
Each power-up has three different upgrade levels, and each level makes your brawlers even stronger.
Dobra, to dobrze wygląda.
Tank. Three crab patties orbit around you. When destroyed, they grant damage resistance, increase movement speed, and charge your super.
Support. A permanent healing area surrounds you, and healing allies charges your super.
Chcę zobaczyć, co robi Melodii na tym.
Using your super spawns a power cube.
Damage Dealer. Hitting an enemy grants a chum ball for homing projectiles, boosted movement speed, and healing for a short time.
Marksman.
Your attacks are empowered by Squidward's beautiful clarinet music. You can store up to two musical attacks that pierce through walls and brawlers. Controller.
O, dobra, to tutaj będzie mocne.
Your basic attack leaves a trail of bubbles that damage enemies. At the end of the trail, an explosion releases even more bubbles.
Assassin. A spatula will periodically appear. When enemies are low on health, your attacks will take them down instantly if you have a spatula.
O, dobra.
You also get a speed boost and become invisible when defeating an enemy.
Zabijecie, jesteście niewidzialni.
Artillery.
Przecież jak ja zabiję kogoś, ja będę niewidzialny, ja podchodzę pod safe i nie ma.
After a short cooldown, your basic attacks drop a pineapple that deals damage, leaves a damaging area, and then explodes into damaging pineapple chunks.
Power-ups only work on game modes with the SpongeBob modifier.
O, i hajs.
So if the squid within you wants to avoid SpongeBob, you can still play other modes.
Hajs będzie ultra dobry.
Oh wow, this sounds amazing. How do I unlock them?
I'm glad you asked.
Power-ups are found inside delicious power meals, the latest culinary craze.
Mister Krabs has taken this opportunity to open a new store in Star Park, where you can get power meals from the Krusty Krab for Krusty Cash.
Wow. Hajsik, no tak.
The Krusty Krab will have daily deals for you to spend your Krusty Cash on.
Here you'll find various offers, and it's also the place to get skins of your favorite SpongeBob characters.
So, how do you get Krusty Cash? Mister Krabs has kindly agreed to give some of it away.
Ciekawe.
Haven't you ever heard of a self-sustaining economy?
Game modes with the SpongeBob modifier give free Krusty Cash for the first win of each team.
Ekonomia upadnie.
That includes these two brand new game modes.
<gasps> Jeszcze tutaj będziecie zdobywać hajs. Dobra.
Now this is jellyfishing.
A three v three mode where players catch jellyfish from around the map.
Jellyfishy. To, to może być bardzo ciekawy tryb.
The team with the most
To będzie no nie coś podobnego do tego, co teraz mieliśmy z Clancy'm, ale nie, niezły będzie. Coś tak czuję, że niezły będzie.
jellyfish at the end wins.
To capture a jellyfish, you have to hold it for five seconds. If you are taken down during that time, you drop the jellyfish.
Take out the enemy team to grab more for yourself.
Trio Showdown!
O, dobra.
It's like Duo Showdown, except there are three of you. So I guess it's like Trio Showdown.
In this game mode, there will be twelve brawlers battling it out in four teams.
Trio Showdown.
Our biggest game mode ever.
Just like Duo Showdown, you'll be able to revive if at least one of your teammates remain undefeated.
Let the mayhem commence!
There are many ways to get Krusty Cash.
Claim your free daily paycheck from Squidward.
Visit the Krusty Krab every day to get free Krusty Cash.
Codzienne nagrody, codziennie yy, sto hajsu.
The SpongeBob SquarePants event will last all SpongeBob season from September fifth to October second.
O.
Now this is one geezer who loves cheeser.
Mo is a blind rat who was found living in the Star Park sewers and adopted by Grom.
Czyli będzie mitykiem. Teoretycznie stać mnie na niego, ale i tak myślę, że lepszym będzie ta legendarka e, e, Sushi Master.
Now part of the Star Park maintenance team, Mo uses his special digging abilities to maintain the sewer tunnels and wreak havoc in Brawl.
Mo uses his shovels as weapons to throw stones across the map and deal area damage with each bounce.
Więc ja go nie kupuję.
When he activates his super, Mo climbs into his hand-built digging machine and travels across the map to destroy whatever is there.
He may be small, but he sure knows how to cause big trouble.
Mo is a mythic damage dealer, the final member of the Castle Courtyard Trio, and will be available on August twenty-ninth with his twenty-nine gem Monterey Mo skin.
Okej.
You will never defeat me. Omae wa shinderu. Nani?
Okay. <laughs>
It's about time Star Park got a sushi joint, and with it comes a legendary assassin, Kenji.
Właśnie o tym mówiłem.
This samurai turned sushi chef has a wholesome life with his family in Star Park, but we can't help feel he's trying to hide something from his past.
On podjeżdża, bije, podjeżdża.
Kenji has two separate attack patterns which alternate with each attack, a dash and a wide slash.
A jego ult po prostu niższy. Niszczy.
For his super, Kenji targets an area with a super slash, dealing heavy damage and becoming invulnerable for a short period.
Najlepsze jest to, że to będzie trochę taki połączenie Mortisa, ale ze szybkim przeładowaniem.
The Sushi Samurai will be joining Star Park and starting his own trio on September twenty-sixth.
Bo jakbyście sobie zatrzymali, to patrzcie, jak on szybko przeładowuje w porównaniu do Mortisa.
He will also be launching with his Fruit Samurai skin. He's not a Ginger.
It's time to get
Hypercharge.
Poco's super overheals, adding a shield for the amount of extra healing given.
Mortis' super now returns at max distance, dealing the same damage and
O, właśnie o tym mówiłem. To jest potwierdzone. Mortis już będzie mieć Hypercharge, to będzie mieć nowego skina, więc na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent, coś takiego. E, najzwyczajniej w świecie w tej aktualizacji, kiedy wejdzie Hypercharge do Mortisa, wejdzie też specjalny skin do niego. Chociaż nie jest stu procent pewności, no bo nic nie było o tym Brawl Talku, jak wcześniej oglądałem. Tak, bo teraz go omawiam. E, no ale... No, tak było z Rico na przykład, tak?
healing again.
Wracając.
A real two times value bundle.
Squeak's super projectiles now bounce and split one more time.
Tara's super is bigger and lasts for a longer time.
Okej.
Nani's hypercharge makes her super beep grow in size while increasing in speed.
No, no nie będzie miała chyba dobrego, nie wiem, nie wydaje mi się.
Surge hits max level and unlocks a level five upgrade for the duration of his hypercharge.
No, on, on może mieć.
Surge's shots now split regardless of hitting an enemy, and the split projectiles travel further.
To będzie dobre, wydaje mi się.
He also gains slightly increased range.
If I heard you like edgy purple skins, the October season sees us returning to Once Upon a Brawl, but with a twist.
<laughs> Purple skin.
Forget fairy tales, it's all about scary tales.
Skeletal Surge is the Brawl Pass skin, alongside the villainous and anti-hero Chroma.
Oni już się szykują. Oni już się szykują na Halloween.
Nightmare Nani. She will haunt you in battle and in your dreams.
Lockpick it. What was that?
Kit.
Must have been the wind.
Dread Knight Draco has traded his guitar axe for a real axe and is ready to shred brawlers instead of solos.
Darky Pearl is solid as a rock or a castle made out of rock.
Malicious Mandy, the ranked skin of the season, has kept her royalty, but has fallen into darkness.
Fajna Pearl. A Mandy jeszcze lepsza.
Possessed Poco has a bone to pick with you. Please, sir, can I have some more changes?
Yes, two new ranked modifiers. Gadgets galore. Gadgets have unlimited charges, but a fifteen second cooldown.
To będzie fajny, nieskończony gadżet.
Momentum.
Wydaje mi się, że może być fajny.
Hitting a brawler grants a short burst of movement speed. When a pet or turret deals damage, this speed boost is also applied to their owner.
Na pewno fajnie będzie można się tym bawić na przykład na panie P.
We've got two mini themes coming.
Właśnie.
We are resurrecting old game modes with a spooky skin. Plague Plunder, Dead Weight, and Zombie Ball.
And three zombie skins. Gruesome Gus. We always knew the balloon was the brain behind everything.
O, ten gad może być fajny.
As opposed to Decaying Dynamite, who doesn't use his multiple brains so well.
On ma mało skinów. No Dynamike jak Dynamike.
Putrid Pam is back from the dead to give you a hug.
Nic specjalnego, a Pam raczej nikt nie będzie nią grać.
And we have three skins for the Harvest Festival.
Light up the sky with
Ech, po lewej możecie zobaczyć następcę Phoenix Kruka. Wygląda on mega, mega ładnie.
these skins.
Nowy kruk, super.
Moon Guardian Crow, Moon Guardian Hank, And Moon Guardian Chester.
Hank, nikt nie gra Hankiem i Chester. Może być.
Captain, we need more power. I, I mean skins.
And Primo, he wants to suck your salsa.
Cuckoo Colette. She knows the truth even if it didn't happen.
Kukulet.
Red Jacket Rico. Now he's only missing the bike.
Support the Brawl Stars Championship prize pool with the fans Fang skin.
No to Hank
Esports.
In the game.
nawet fajnie wygląda.
Dragoon Belle, our first Supercell Make ranked skin.
O! Na tą Belle głosowałem.
Designed by Nana B S, and it'll be available during the SpongeBob season.
Co prawda i tak nikt nią nie gra już, tą Belle, no ale przynajmniej dobrze wygląda.
Claim the one more player icon from the description below.
Oh, I thought it was M for Mini.
Use the hashtag Moon Guardian Hank giveaway for a chance to get this awesome skin.
Ajajaj.
And Brock is getting his old jacket and haircut back. And you can choose which one you want to use.
It's Mortis's head all over again!
O Jezusiu! Poczekaj, bo... O Jezu, poczekajcie.
Giveaway for a chance to get this awesome skin.
Dobra, już.
And Brock is getting his old jacket and haircut back.
Jezusiu! W końcu!
And you
Ta zmiana przejdzie na lepsze, mówię wam, Supercell. Supercell dobrze postąpił. Ta fryzura jego była gówniana. No jego stylówka no nadal nie jest jakaś super dobra, no ale włosy mu skrócili. Jestem fanem długich fryzur, ale akurat Blok miał y, bardzo złą fryzurę.
can choose which one you want to use.
It's Mortis's head all over.
<laughs> Hashtag potem odcinkiem to jest hashtag trigger Marcio. Tyle powiem. On się tylko striggerował na to. Tak dobrze mu wyszło to, te włosy. A to nie, to, to ludzie go zhejtowali i musiał przywrócić stare. Taki siak, ja wracam do lobby, za chwilę powrócę. Okej, już jestem. Podsumowując, Melody będzie wbijana na moim koncie na trzydziesty rank, pod warunkiem, że będzie jakakolwiek mapa na sejfie. O właśnie, teraz jest na przykład safe. Yy, gdzie będę mógł używać yy, szpatułki, bo szpatułka jest O P. Słuchajcie, jak mogę znikać po, zabi yy, po zabiciu i moje nutki też będą znikać, no to, to ja powiem tylko tyle. Jestem O P. Zabijam tego na przykład kurde Jessie, biorę, znikam, yy, jestem przy sejfie i go obijam cały czas. Oni tam idą pomiędzy rozę. Tak siak, ja wam dziękuję za oglądanie. Do końca zostawcie łapkę w górę, subika. Wpadajcie na kanał jolteosa, kanał Flarka i na kanał oczywiście Jolteos i Flarek. No i wbijcie jeszcze na e, Discord e, Ogniste Pioruny. Serdecznie zapraszam, a ja dziękuję za oglądanie. No i